Połączenie siedmiu ziół w kroplach Virgin Fast Expert.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku w Kauflandzie napój jogurtowy Actimel czteropak tylko pięć pięćdziesiąt pięć, a szynka wieprzowa bez kości z lady jedynie trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
cztery za trzy na farby ścienne i środki do drewna. W klubie kupujesz cztery, a płacisz jak za trzy.
Poczuj swoją dziką moc. Jedno spojrzenie. Wspólny beat. Wild Beat. Twój nowy zapach od Straight.
Każdy twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla ciebie. I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po siedmiu dniach. Sięgaj po więcej niż tylko kolagen. Artresan Effect. Twój ruch.
Co wakacje, zawsze to samo.
Polecam Atoxil. Sorbent jelitowy najnowszej generacji. Dzięki innowacyjnej technologii Atoxil chroni Twoje zdrowie przed toksynami.
Z Atoxilem nic nas nie zaskoczy.
Atoxil usuwa toksyny i ratuje Twoje wakacje.
Chcę urlop na regenerację.
Regenerację? Ale dziś detoksykujesz i metabolizujesz.
Wątroba się odzywa? Daj jej Hepatil, który zawiera nie tylko ważny składnik fosfolipidów, ale też dwa aminokwasy obecne w wątrobie. Hepatil wspiera wątrobę, dlatego stosuj go przy każdej okazji. Hepatil, gdy wątroba się odzywa.
A z Hepatil Slim zadbaj o smukłą linię.
Remember how the stars stole the night.
Nawet tysiąc sto kilometrów zasięgu i tysiąc sto kilometrów wspomnień. Gama Renault Full Hybrid E-Tech bez konieczności ładowania.
Say, do you remember? Oh, dancing in September.
Nowe Renault Austral Full Hybrid E-Tech już od tysiąca dziewięciuset czterdziestu dziewięciu złotych netto miesięcznie w najmie bez wpłaty własnej.
Dobrze, dobrze! Jedziemy z nimi!
Dawaj, panowie, ostatni, jedziemy!
No ja tą Bednorza wystawił.
Bednorza? Dawaj, Wędzik, wchodzisz.
Dawaj, let's go.
To tak można?
Z nami można, bo to ty wybierasz swój skład. Dwie wybrane usługi za jedyne osiemdziesiąt złotych miesięcznie po rabatach. Nowa oferta, jasne zasady.
Miałem poślizg, ale ubezpieczenie wszystko pokryło. Niezła polisa. Sam ogarnąłem.
A Rankomat tylko podsunął ofertę z pokryciem kosztów leczenia.
Mhm.
Z pomocą Rankomatu kup ubezpieczenie podróżne już od pięciu złotych dziennie.
Muszę zmienić telefon.
Na wakacje? Musisz zmienić telefon. Temperatura rośnie, a ceny spadają. Teraz w Plusie smartfony Samsung nawet tysiąc złotych taniej. Plus. Istnieją skomplikowane sposoby na zwalczanie nieprzyjemnych zapachów w domu. I jest Airwick. Odświeżacz automatyczny dwadzieścia cztery na siedem Active Fresh z formułą na bazie wody zapewnia wspaniały zapach aż do siedemdziesięciu dni. Wdech, wydech. Airwick.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Kategoria telekomunikacja. Rozpoczynam licytację i słucham Państwa.
Zieloni tysiąc.
Żółci cztery tysiące pięćset.
Niebiescy osiem siedemset.
Mistrzowie milion! Mistrzowie milion! I to chyba zamyka licytację. Nóż daje aż milion gigabajtów w ofercie na kartę. Teraz już masz milion gigabajtów w ofercie na kartę.